Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Pozwólcie, że w dzisiejszym odcinku zabiorę Was na spacer po warszawskim Ogrodzie Botanicznym, który powstał w 1818 roku dzięki ogromnym staraniom profesora botaniki Michała Schuberta. Ogród zajmuje 22,5 hektara, jest położony w dawnym Ogrodzie Królewskim, czyli zajmuje część Łazienek. Dzieli się na kilka części. Pozwólcie, że oprowadzę Was po ogrodzie, poopowiadam troszeczkę o roślinach i wspólnie poszukamy inspiracji do swoich ogrodów. Zapraszam Was na ten przepiękny spacer. Dzisiaj pogoda jest, bym powiedział, idealna, bo nie ma za dużo słońca. Co za tym idzie, praktycznie nie ma w ogrodzie odwiedzających, a więc możemy się skupić tylko i wyłącznie na obcowaniu z przepiękną naturą, pięknymi roślinami. Więc chodźcie ze mną, zapraszam Was. Ogród jest podzielony na kilka stref. Jest między innymi arboretum, różanka, rośliny ozdobne, rośliny lecznicze, rośliny różnych środowisk. Tutaj znajdujemy się w alpinarium, jak sama nazwa wskazuje. Będą tutaj rośliny, które są położone wysoko w górach. Więc spójrzcie proszę, jak pięknie one zostały tu wszystkie wkomponowane. Możemy je podziwiać może nie w naturalnym środowisku, ale w środowisku zbliżonym do naturalnego. Zwróćcie uwagę, jak one przepięknie są tutaj wyeksponowane. Przy sadzeniu roślin należy zwracać właśnie na to uwagę, żeby tak posadzić rośliny, żeby oddawała nam taką bliskość natury, czyli żeby sprawiała ta roślina takie wrażenie, jakbyśmy mogli ją podziwiać w naturalnym środowisku. Czyli stwórzmy jej takie warunki, w których nie będzie tylko sama roślina ozdobą, ale ten cały mikroklimat, ta cała infrastruktura, ta jak tutaj jest, są ścieżki, są kamienie, jest żwirek. Tutaj nie gra, myślę, że roślina pierwszych skrzypiec. Pokusiłbym się o takie sformułowanie, że tutaj jest No takie bardzo naturalistyczne środowisko stworzone, które tak naprawdę najbardziej mnie zachwyca, czyli jest no, zbliżone do natury. W tej części ogrodu znajduje się przepiękny strumień wodny, który tak frywolnie między tymi kamieniami ta woda sobie spływa. On się tu pięknie roztacza, wykończony takim malutkim zbiornikiem wodnym, czyli naprawdę to wygląda doskonale. Spójrzcie dalej, jak tam jest wykorzystane tak naprawdę to, co dała matka natura, czyli z górki pagórki przepięknie została ta przestrzeń zaprojektowana, te drzewa są wielkie, a więc ten efekt tej naturalności jeszcze tylko nam potęgują. Spójrzcie, jak jest pięknie, zieleń, trawnik pięknie się komponuje z drzewami. Ta zieleń jest taka nasycona, ponieważ tego deszczu jest naprawdę bardzo dużo. Jeszcze na co warto zwrócić uwagę, w ogrodzie są fantastyczne oznaczenia, czyli na pewno się nie zgubimy, co trudno powiedzieć o Łazienkach Królewskich. Realizując zdjęcia do poprzedniego odcinka, przepraszam, no niestety w Łazienkach Królewskich można się pogubić. Ja oczywiście się nie pogubię, natomiast dla turysty, który jest pierwszy raz, jest to fatalnie oznaczone, czego nie można powiedzieć o tym cudownym miejscu. Tutaj jest oznaczenie fantastyczne. Spójrzcie, jak te rośliny pięknie wyglądają. O, tutaj mamy konwalie, które są już tak naprawdę w głębokim śnie, bo już za chwilę końcówki już usychają, czyli za chwilę w ogóle uschną, ale spójrzcie, jak one pięknie wyglądają. Te wszystkie rośliny fantastycznie tutaj się komponują. I tak naprawdę jest tylko zieleń, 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 ale spójrzcie na tą zieleń, ile jest odcieni zieleni. Kto by pomyślał? Spójrzcie proszę, właśnie ile jest tych odcieni zieleni. Jak można, nawet nie używając, no tutaj nie ma żadnego koloru, nie posługując się żadną rośliną na chwilę obecną, która kwitnie, co można pięknego stworzyć. Ja jestem zachwycony tym miejscem, czyli szukajmy dla siebie inspiracji właśnie w takich cudownych miejscach.
Idąc dalej, wchodzimy w świat roślin ozdobnych, czyli piękne kolory, piękne formy, które przyciągają nie tylko mój wzrok, ale również owadów, motyli w bardzo słoneczne dni. Jeszcze unoszą się tutaj dodatkowe zapachy, a więc wszystko to, co lubię, jest kolor, jest forma, a więc ta część ogrodu, nie powiem, że jest moja ulubiona, bo nie mam swojej ulubionej, ale na pewno bardzo chętnie tutaj przychodzę z takim dużym sentymentem, ponieważ te rośliny są nie tylko piękne, ale również bardzo często pożyteczne. Czyli komponując swój ogród, pamiętajmy też właśnie o motylach, o owadach i o zapachu, bo wiele roślin pięknie pachnie. Czyli idziemy zobaczyć, co tam pięknego zaproponowali nam ogrodnicy tego ogrodu. Mówiąc o kolorze i formie, miałem na myśli pacioreczniki. Spójrzcie proszę, właśnie tutaj są dwie odmiany. Jak one pięknie wyglądają. Między nimi niecierpki, dalie. Dalej, no spójrzcie, no jak pięknie one wyglądają. No bajka, roślina bajka. Ja też w tym roku mam posadzone u siebie. No nie są może tak okazałe, ale w przyszłym roku będą piękne. Przechodząc dalej, zobaczcie, jak pięknie te rabaty są wypielęgnowane. Ile tutaj jest koloru. Moją uwagę przyciąga dalia żółta. Spójrzcie proszę, jak ona się nazywa. No niestety nie widzę tutaj nazwy, a przyznam szczerze, że nie znam wszystkich nazw. Powiedzmy sobie, że jest to dalia. Natomiast jaka odmiana, trudno mi jest powiedzieć. Trzymając kamerę, <laughs> trudno mi jest po prostu wyczytać. Spójrzcie dalej. Przepiękne trawy. Tutaj mieliśmy, znaczy mamy nadal hortensje, które no niestety były źle prowadzone i się położyły. Przy dużych deszczach te kwiaty są zbyt, spójrzcie proszę, jakie one są piękne, okazałe. Były źle prowadzone, no niestety się położyły. Powinny mieć takie podpórki. Gdzieś widziałem taki fajny materiał, ale to chyba w angielskim ogrodzie, no niestety. Były świetnie, świetnie rozwiązania dla właśnie takich hortensji. No ale dość narzekania, więcej podziwiania. Idziemy, idąc dalej, spójrzcie proszę. No tu jest bajka.
Czy znacie tą roślinę? Fuksja, tak, fuksja pięknie wyprowadzona. Przepięknie wygląda. Ja też kilkakrotnie próbowałem taką fuksję przezimować. No niestety w moich domowych warunkach to się nie udaje. Czyli mam tylko fuksję wyprowadzone na jednoroczne, po prostu uprawiam je jako jednoroczne. Dalie teraz to jest doskonały czas na kwitnienie. No spójrzcie proszę, jak one zachwycają. To jest jeden z moich ulubionych kwiatów, ponieważ gdy nadchodzi jesień, one przepięknie, przepięknie wyglądają. Kamera niestety nie oddaje tego koloru, bo troszeczkę jest prześwietlony, no ale spójrzcie proszę. Spójrzcie, jakie cudeńka. Liście, zieleń, nasycenie tych roślin są rewelacyjne. Chyba poświęcę troszeczkę więcej czasu daliom. Pominiemy w dzisiejszym odcinku róże, bo w zasadzie róż już nie ma. Czyli spójrzcie proszę, jak dalie wyglądają. One są no bajeczne, po prostu bajeczne. No i przede wszystkim są łatwe w uprawie. Dalie wysadzamy, w zasadzie nie mają żadnych szkodników, czyli są to rośliny bardzo mało wymagające. Możemy prowadzić je na dwa sposoby, hodować na dwa sposoby, czyli wczesną wiosną, jeśli mamy inspekt, wysadzać je do doniczek i już takie podhodowane wysadzać do gruntu. Ewentualnie po 15 maja wysadzamy bezpośrednio do gruntu. Jak kto woli, jedna i druga forma jest poprawna. Ta pierwsza daje nam gwarancję szybszego kwitnienia. Tutaj na klombie mamy przepiękną roślinę, parzeplin brazylijski. Spójrzcie proszę, jak jego liście przepięknie, majestatycznie wznoszą się ku górze. Tej roślinie zostało poświęcone bardzo dużo miejsca. Celowo została posadzona w bardzo centralnym punkcie, żeby odwiedzający ogród mogli podziwiać tą wspaniałą roślinę. No nie ukrywam, że również i moim marzeniem byłoby posiadanie tak przecudnej rośliny. Jak to mówią, marzenia są po to, żeby je spełniać. Być może kiedyś będzie na to okazja, czas i miejsce. Spójrzcie proszę, jak ona przepięknie wygląda. Ja jestem oczarowany. Jeszcze pokażę Wam z bliska. O, zobaczcie. A z takich na pewno już bardzo oryginalnych roślin jest Arum italicum, czyli na nasze obrazki włoskie. No spójrzcie proszę, jak one przepięknie wyglądają, jak takie trochę korale z jarzębiny. Mają przepiękny kolor. No forma też jest, tutaj wcześniej były liście, liście usychają, Przepięknie, przepięknie owoce wyglądają. No coś cudnego, coś cudnego, natura jest naprawdę fantastyczna. Aż chciałbym je posiadać u siebie w ogrodzie. W zasadzie ja chyba chciałbym wszystkie rośliny posiadać w ogrodzie, no niestety jeszcze muszę nad tym popracować. No spójrzcie, no bajka. Ja stąd nie wychodzę. Bardzo prostą i łatwą w uprawie rośliną, która przynosi wiele radości, jest budleja, czyli motyli kwiat. No spójrzcie proszę, jak ona przepięknie wygląda. W słoneczne dni byłoby tutaj mnóstwo motyli, przepiękny zapach. Naprawdę polecam tą roślinę, bo ona się w zasadzie udaje nawet mało doświadczonym ogrodnikom, a sprawia wiele radości. Tak wygląda dzisiaj. O, i tutaj te nasze włoskie obrazki w tle. Spójrzcie proszę, jak to wszystko pięknie wygląda. O, tam już się jakieś prace odbywają, nasadzenia, bo ogród to ciągła praca. To nie tylko przyjemności. Tak jak wcześniej wspominałem, ogród jest podzielony na kilka stref. Teraz się znajdujemy w ogrodzie, gdzie występują rośliny wodne, błotne. Pozwólcie, że tak naprawdę bardzo szybko pokażę Wam te wszystkie akweny, które no fajnie to jest zrobione, bo możemy między tymi roślinami swobodnie spacerować, ale tak naprawdę bardzo szybciutko przejdziemy, bo ogród jest ogromny, roślin jest mnóstwo, no a czasu tradycyjnie niewiele. Czyli można sobie tutaj przepięknie spacerować, podziwiać rośliny, wszędzie są opisy, czyli naprawdę warto odwiedzić to miejsce. No spójrzcie, jak tutaj jest pięknie, romantycznie. Można przychodzić w dwoje, można przychodzić pojedynczo, jak kto lubi. No spójrzcie, bajka. Dla mnie bajka. Co to tam takiego pięknego kwitnie? Ach, muszę zaraz doczytać, bo no przyznam szczerze, wszystkich roślin nie znam. No, coś fantastycznego. Spójrzcie. Kochani, będąc w Warszawie, koniecznie odwiedźcie to miejsce. Naprawdę jest to miejsce godne polecenia. Są tutaj fantastyczne rośliny. Możecie obserwować je w różnych fazach wzrostu. Obserwować również, w jakim sąsiedztwie są posadzone, w jakich warunkach. Jest to dla każdego ogrodnika skarbnica wiedzy, a więc naprawdę jeszcze raz gorąco zapraszam do odwiedzania nie tylko tego miejsca, ale wszystkich ogrodów botanicznych, wszystkich parków, które są dobrze, dobrze skomponowane. O tym miejscu mogę powiedzieć, że jest fantastycznie, że jest fantastyczna kolekcja roślin.
No i powiem tak, wszystko co piękne szybko się kończy. Troszeczkę z żalem wychodzę z tego ogrodu, ale jeśli będziecie chcieli, to mogę Wam częściej robić relacje z tego cudownego miejsca. Życzę Wam pięknego dnia i pięknej nadchodzącej jesieni. Pozdrawiam Was, wszystkiego dobrego.